Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa w horoskopie na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku, ostatni miesięczny horoskop. I tym razem zrobimy trygonami. Pierwszy trygon to będzie Baran, Lew, Strzelec. Pierwszy znak Baran. Co dla baranów w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku? Takie się szykuje. Hmm, powiem Wam, chętnie byście, drogie barany, odpoczęły. Tak po prostu, żeby posiedzieć w fotelu, a ponudzić się. Bo może być taka sytuacja, że od jakiegoś czasu próbowa-, próbujecie rozwiązać problem. I widać, że ciągle działając w kierunku rozwiązania tego problemu, on się nie rozwiązuje, a Wam jest coraz ciężej. I w związku z tym w grudniu może się po-, pojawić taka ochota, a wezmę pilota, usiądę, poprzeglądam kanały, chcę posiedzieć, tak? To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, te od-, ta karta odwrócona, tutaj baran może spotkać w grudniu drugiego barana dla osób poszukujących, poszukujących, tak, <laughs> Dru-, drugiej połówki, ale się okaże, że ta relacja mimo takiego zauroczenia pierwszego, niestety, ale jest taka jakaś przytłaczająca. Za dużo tu problemów, krótko mówiąc, a wy, no, może dlatego, że coś próbujecie, z czymś walczycie od jakiegoś czasu, nie będziecie chcieć sobie brać kolejnego problemu na, na głowę. A to takie pierwsze moje tutaj, pierwsze moje odczucia co do tego, wyzwanie dla baranów na grudzień. No właśnie, izolacja na siłę. No mówiłam o tym, żeby się usiąść, wziąć pilota, no a może by właśnie będziecie musieli, tak? Okej, co pomoże lub przeszkodzi? Czwórka. Dom. Wasza baza. Odwrócony król kielichów. Bo się nie chce. Z przeszłości wieża, ale dobrze, że z przeszłości. W waszej świadomości będzie umia-, karta umiarkowania. <clears throat> Umiarkowanie. W połowie miesiąca siódemka kielichów. No słuchajcie, drogie barany, no naprawdę wszystko wskazuje na to, że ten grudzień to jest tak, no przede wszystkim tu płyny wychodzą, więc może by, mogą, że mogą być i drinki, no może być jakieś, jakaś terapia, tak, również. Ale wszystko to będzie miało taki charakter, taki bardzo zwalniający, spowalniający. No może ktoś będzie musiał brać leki na uspokojenie, krótko mówiąc. Siódemka kielichów, jakieś opcje, takie siedzę w tym fotelu, oglądam telewizor, nie, mo- nie mogę się ruszyć, wyzwaniem jest ta izolacja na siłę, więc myślę i rozkminiam, takie różne rozkminy mam. Dobra, a wy dziesiątka kielichów. Emocjonalnie spokojnie, spokojnie. Dobra. Z otoczenia. Karta zmartwychwstania. Mamy, co zniszczyła wieżę, zmartwychwstanie odbudowuje. Ok, czyli tutaj jakby to jest do poprawy. Samo się naprawi. Czego się boicie, czego chcecie? Nie chcecie czekać już. Nie chcecie czekać. I rada, finał to odwrócona karta gwiazdy. Ale tutaj śmieszne to czytanie naprawdę. No przede wszystkim tak. Szczęśliwie karta wieży odchodzi do przeszłości, czyli coś, co nie pasowało, coś, co nie grało, musi odejść. I, od, i odeszło, ale rzutuje na Was w miesiącu grudniu. I pojawia się tu konieczność takiej, albo się chce, tak jakbyście się na, na przymus, ale jakby wy się przymuszacie do tego, żeby się odizolować od kogoś. I cały czas to słowo przy, izolacja w domu, izolacja od jakiegoś spotkania, tak jakbyście nie chcieli się z kimś spotkać, a wręcz przeciwnie, i siedzicie w tym domu, tak, z tym pilotem od telewizora i może ktoś do Was tutaj przyjść, bo Wy się izolujecie, więc ta osoba powie, mmm, no dobra, skoro się baran ode mnie izoluje, to ja tup, tup, tup i przyjdę. Czyli tutaj ktoś do Waszych drzwi będzie przychodził, tak? I to będzie bardzo pomocne. Mimo że Wy się izolujecie na siłę, no. Masło maślane, <laughs> ale tak. Ale w tej izolacji, moi drodzy, w tym od, ja mówię izolacja, ale to jest, może być też odcięcie się od kogoś, takie unikanie, tak? Unikanie kogoś, czegoś, jakichś ludzi, zobowiązań, człowieka być może, którego nie chcecie widzieć, to wy się bardzo dobrze czujecie w dziesiątce kielichów. Jesteście stabilni emocjonalnie. Powiedziałabym, że tak jakbyście pragnęli takiego spokoju, takiego, a dajcie wy mi święty spokój, ja ten czas grudniowy chcę sobie po prostu poświęcić na to, żeby, żeby pobyć samemu ze sobą i pomyśleć, zastanowić się, przeanalizować wszystkie moje opcje, tak w skupieniu. Opcje mogą dotyczyć pracy, mogą dotyczyć dalszego życia, mogą dotyczyć relacji, związków. Tak to wygląda, jakbyście ten czas poświęcili na jakieś takie podsumowania w odosobnieniu, sami ze sobą. Jednocześnie ja nie wiem, czy tak bardzo ten otoczenie wasze da wam posiedzieć, bo czego się boicie? Odwrócona czwórka kielichów. No boicie się, jak diabeł święconej wody, że ktoś przyjdzie i z konkretną do was propozycją, albo jakieś konkretne działanie wam zaprezentuje, za, no tak, zaprezentuje, zaproponuje. A wy tymczasem tacy jesteście rozmarzeni, no że właściwie tak wam dobrze jak jest, nic tu nie trzeba zmieniać, po co, tak? Po co mi tu ktoś tam daje propozycję? Ja muszę się wyciszyć, ja muszę się zregenerować. Ja muszę sobie zrobić drinka, wieczorem posiedzieć przy tym drinku i pomyśleć i pomarzyć. Jaka rada tutaj dla Was jest? No jednak radą jest to, żebyście nie popadali właśnie w takie błogie lenistwo, tylko jeżeli przyjdzie propozycja od osoby konkretnej do Was, to żeby te propozycje no przynajmniej przeanalizować, żeby nie bujać w obłokach, nie zastanawiać się, czy to dobre, czy to złe, tylko nie bać się i jak widać, że ktoś konkret oferuje, o konkretach mówi, konkrety daje, to w końcu stawić temu czoła po to, aby uzdrowić swoją sytuację życiową, bo oczywiście no, można tkwić dalej w tym rozmarzeniu, w tym bujaniu e, nie wiadomo co, nie wiadomo z kim i nie wiadomo jak. Ale rada, no nie poddawaj się temu zniechęceniu. Nie, nie twierdź, że ty nie masz żadnych opcji, bo masz, tylko wybierz sobie jakąś konkretną, na jednej rzeczy się, drogi baranie, skup lub na jednej osobie się skup i przyjmij pomoc z otoczenia, bo ono zaoferuje ci jakieś właśnie takie możliwości odbudowy związku, pracy, obowiązków i waszego życia, krótko mówiąc.
No śmieszny taki ten miesiąc, śmieszny, naprawdę. Tak, a jednocześnie to powiem, a dajcie wy mi święty spokój. Mnie jest tak dobrze, jak jest. Po co to, po co to grzebać w tym i po co to ruszać? <laughs> Na siłę ktoś was chce uzdrawiać. No może i tak. No, tak, no proszę bardzo, pan. Czyli osoba w tym miesiącu poświęca czas sobie, krótko mówiąc. Zwraca uwagę na siebie. Jak te karty mówią, słuchajcie, jak te karty mówią. Tu jest taki e, u Was e, kontrolowany, zdrowy egoizm. Teraz ja. Nad czym tu się tak zastanawiacie, moi drodzy? Może o coś dopytamy? O świat. Jechać, nie jechać? No, dużo jest pomysłów, ale te blokady zewnętrzne, które się tutaj pojawiają. Czyli tu są takie właśnie te, to, to zastanawianie, no dużo by było opcji, ale właściwie w waszym mniemaniu każda ma jakiś mankament i jakiś limit. Każda w jakimś stopniu jest ograniczona w waszym mniemaniu, w waszym systemie postrzegania, tak? Jak tak by to, no siedzę, myślę, bo tu nie mam, straciłem perspektywy. No ale jednak tak nie jest, no. Nie traćcie, drogie barany, perspektyw. Kto tu, jakiej propozycji się boicie? Pracy. No nie chce wam się pracować. No nie chcę. Już jest konkret, jest coś do zrobienia. To jest coś, co na przykład robiliście, tak? Wcześniej znacie to dokładnie. I nie nudzilibyście się. A w... <laughs> No. Uzdrowienie, bo a z buław. No. Czyli są nowe możliwości zbalansowania, uzdrowienia. Są nowe propozycje. Jest możliwość czegoś nowego. Także myślę, że no, trzeba by to wziąć, krótko mówiąc, a nie siedzieć w takim poczuciu zdołowania. Wieża odchodzi do przeszłości. W przyszłości jest karta zmartwychwstania. Wszystko do zrobienia, do odbudowania, do tego, żeby poszły sprawy, krótko mówiąc, naprzód. No dobra, to był baran. A teraz sobie weźmy lwa. Lew, grudzień. Co grudzień przyniesie lwu, lwicy? Co grudzień przyniesie lwu, lwicy?
Mm. Jakieś rozliczenia u Was. Rozliczenia. Kurczę, czy tu wyjdzie, wyjdą jeszcze jakieś takie mm, jakieś wydatki może, o których nie wiecie, drogie lwy. No oby to do Was przyszło, tak? Nie wiecie o tym jeszcze, a dostaniecie kasę. O, to tak, to tak. Dobra. Wyzwanie dla lwa. Rycerz denarów. Jakiś facet w progu domu stoi. Może być właśnie w tych kwestiach finansowych, bo Wy nie wiecie o tych rozliczeniach, a to będzie dla Was wyzwanie. Nagle pojawia się w progu domu facet. Może być z rozliczeniami, tak? No, inkasent przyjdzie, <laughs> za światło zapłać. <laughs> Okej. Okay. Ale też może to być człowiek na Waszej drodze. Ważny jakiś. Zobaczymy, co dalej. Co pomaga lub przeszkadza. Siódemka mieczy. Podstawa, baza, koło fortuny. O czym się dowiecie? Królowa denarów. Z przeszłości dziewiątka buław. No i bardzo dobrze. W połowie miesiąca, zobaczcie, co wyciągnęłam. Szóstka denarów. Wy, karta sprawiedliwości. Działacie sprawiedliwie, chcecie, żeby sprawiedliwość, czyli wy działacie sprawiedliwie, zgodnie z prawem. Z otoczenia paź kielichów. Czego się boicie? Trójka denarów i rydwan. O, kochani. Sprawy idą bardzo mocno do przodu. Sprawy idą bardzo mocno do przodu. Rada jest taka, rusz, rusz z miejsca, wybierz, zdecyduj się, w którym kierunku chcesz iść. A sprawy pójdą, nie bój się tych negocjacji, nie bój się tych rozmów finansowych, nie rezygnuj z tych rozmów finansowych, drogi lwie. Z otoczenia, tak jak powiedziałam, tu w progu domu waszego może stanąć osoba, mężczyzna, w sprawach finansowych z jakąś propozycją dla Was. Może to być propozycja ugodowa, bo tu jest ten, ten albo jakiś prezent, albo ugodowa propozycja dotycząca rozliczeń finansowych.
I teraz tak, Wy jesteście świadomi, że trzeba w Waszym życiu zrobić jakąś zmianę, bo jest koło fortuny w pozycji prostej i to jest dla Was pozytywne. Jeżeli będziecie trzymać się zasad, prawa, e, reguł gry, zrobicie wszystko jasno, przejrzyście, wszystko podpisane, potwierdzone, akty notarialne zawarte, e, sprzedaż, umowa zrobiona, zarejestrowana, gdzie tam trzeba, w urzędzie skarbowym, wszystko, wszystko takie musi być akuratne, nie może być nic na lewo, bo ta energia na lewo Wam przeszkadza, prawda? Tu by ktoś chciał, żeby coś takiego zachachmęcić i Was w to zachachmęcenie, żebyście przyjęli coś, co jest um, niezgodne z prawem. I nie dajcie się w takie coś wkręcić. Mimo że może ktoś twierdzić, że no tak, ale to jest niezgodne, niby to nie, tego nie zarejestrujemy, nie pokażemy, um, ale z tego może być więcej pieniędzy, lepsze rozliczenie, czyli tu jakieś negocjacje, tak? A wy powiecie nie, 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 ja się decyduję, albo idę właśnie zgodnie z prawem, albo idę pod prąd, więc raczej zgodnie z prawem. Um, w waszej świadomości królowa denarów odwrócona może być jakaś kobieta, postać, bo tu mamy wyzwanie, tak? Rycerz denarów, on w progu, a potem jak już dochodzi do rozmów, negocjacji, to nagle ta osoba zaczyna kręcić, zaczyna się odwracać i zaczyna być wręcz roszczeniowa wobec was. I kombinuje w tym, w tym, co by jeszcze, ale tu się już nic nie da zabrać, moi drodzy. Nic od was ktoś nie wyrwie. O ile będziecie postępować zgodnie z prawem, nie odpuścicie negocjacji za w połowie. Proszę dać mi, tak? Ja daję, czy proszę mi dać, bo to, to raczej są też takie na przykład mm, sprawy mogą być wszelkiego typu jakichś dofinansowań, tak? Więc tu jeżeli zgodnie z prawem, może na przykład ktoś, staracie się jakieś dofinansowanie i ktoś Wam powie nie, tak? To proszę się odwołać do, bo zawsze jest taka klauzula odwoławcza, nie rezygnować z tych negocjacji, pchnąć sprawy do przodu i to wyjdzie na Waszą korzyść, bo ta królowa denarów, ona daje niechętnie. Może by, byście tutaj, o, chcieli, tak, bo to jest wyzwanie, ja chcę pieniądze, a ta królowa nie chce dać, ona się odwraca od tej płatności. Więc dyskutować, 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 jeszcze raz dyskutować. I to będzie dla Was bardzo, bardzo korzystne. Dobra, dopytajmy teraz kart, o jakie rozliczenie tutaj chodzi.
A król kielichów. Są to rozliczenia z mężczyzną, który może twierdził, że was kocha, albo kimś on twierdził, ale nadal twierdzi, że was kocha. Znowu macie te kielichy, czyli to, to tak jakby ten z otoczenia. To może być skorpion, rak, ryby, ewentualnie obojętnie od tego, ale jakaś osoba związana z wami emocjonalnie może być. Dlaczego karta sprawiedliwości? Bo trójka, coś świętujecie, kochani. Coś świętujecie. Może jakąś wygraną będziecie świętować. Chcecie tego bardzo, świętować wygraną. Będziecie świętować wygraną, jak nie odpuścicie negocjacji, moi drodzy. Rydwan bo, a z buław. Proszę bardzo. Jakiś przełom, nowa możliwość, nowa okazja. Nie bójcie się, jeśli ktoś przyjdzie i zaproponuje wam, macie jakąś pracę, a ktoś powie jeszcze coś tam e, dodatkowego. Nie bójcie się, bo to będzie okazja. Albo po tą okazję trzeba będzie nawet pojechać, lub też, żeby ta okazja się spełniła, będzie to związane z wyjazdem. To może być nowy samochód. Uwaga, dla niektórych wprost. A z buław, nowy samochód. Takie okazyjne kupienie. Negocjujecie i kupujecie. Dlaczego królowa denarów się tutaj odwróciła? Bo, ano bo mag, widzicie, bo to jest osoba, ten wasz, ta przeciwna strona w tych negocjacjach, która kombinuje, która przedstawia sytuację inaczej, aniżeli ona faktycznie wygląda. Będziecie rozmawiać z tą osobą, albo ta osoba będzie mówić, ale będzie mówić tak, żeby nie dać wam pieniędzy, moi drodzy. Nie odpuszczać negocjacji. Ani rozmów w sprawie pracy. Czyli jak jesteście zaproszeni na trzy umowy, na trzy rozmowy w sprawie pracy, proszę iść nawet na tą, która będzie daleko, bo ta najdalej będzie najbardziej korzystna. I tam podpiszecie umowę, z której będziecie zadowoleni i baza, czyli ja chcę zmian, ja chcę coś zmienić w swoim życiu, iść w nowym kierunku. No jak mam tu koło fortuny, a tu kartę rydwanu, no to jest po prostu jeszcze as buław, to jest po ruch, ruch i złapanie okazji takiej w locie, w biegu, w przelocie. Za... No, bardzo dobre karty. Bardzo. A jaką propozycję ma ten paź kielichów tutaj?
A widzicie, szatańską. Czyli to jest takie podwójne dno, o czym staram się tutaj mówić, tak? Niby ktoś przyjdzie się dogadać, ale to kombinowanie będzie co, żeby ta osoba najwięcej ugrała i ta propozycja ma drugie dno szatańskie, a wy macie kartę sprawiedliwości, czyli tu jest wkrętka, jest miła atmosfera, niby miła propozycja, wydaje się korzystna i już byście się na nią zgodzili, ale to jest takie, mówię, cyrograf podpisany, drugie dno, to, to są e, działania poniżej prawa, a wy macie nakaz, działaj zgodnie z prawem, trzymaj się litery prawa, nie rób niczego wbrew, negocjuj twardo, wszystko zapisuj i nie, nie, niech cię nie skusi jakaś pierwsza oferta, bo na tym przegracie. Dobra, to tyle, drogie lwy. O, przesunęła mi się ta kamera, o, a ja się skupiłam na kartach, nawet nie spojrzałam, co się nagrywa. No dobra, to jest e, lwie, lwiaczek, a teraz jest szczelczyk. Szczelczyk, szczelczyk. Szczelczyk, szczelczyk. Strzelec, grudzień. Strzelec, grudzień. Co dla strzelczyka w grudniu? Tu jakieś mogą być um, rozkminki e, na temat dziecka, ale wy nie chcecie tego dziecka. Uwaga, strzelcy, bo wy nie chcecie tu, e, dziecko byłoby problemem. Decyzja związana z dzieckiem byłaby problematyczna. Albo może być problem z ciążą, jeśli, no oczywiście nie wszystkie strzelce będzie, będą w ciąży, ale jeżeli tak, to może tutaj być leczenie w związku z tym, decyzja leczyć się, nie leczyć. I jest to jakiś tam problem dla Was. Dla niektórych, dla jakiejś części oczywiście, tak? Dobra, wyzwanie dla strzelca to dziewiątka kielichów. Tam była siódemka, teraz jest dziewiątka, czyli wybrać jakąś opcję, moi drodzy. Co pomaga? Decyzja. No weź się, zdecyduj, wybierz jakąś opcję. Na czym bazować będzie strzelec? Brak komunikacji. Co w świadomości się pojawi? Znowu, widzicie, ten odwrócony paź buław. Z przeszłości. Mm, odwrócony rycerz. Trójka mieczy.
Umiarkowanie z otoczenia. Czego chcecie, czego się boicie, związku. Oj, coś mi się, drogie strzelce, ta, to czytanie bardzo takie robi. No i piątka kielichów. Czegoś żałujecie. Czegoś żałujecie. Słuchajcie, jeżeli to... To będzie bardzo czytanie takie um, mocno uczuciowe, dlatego że przede wszystkim taki priorytet. Kochankowie wybór między kimś a kimś. Wy się boicie wybrać. Boicie się wybrać lub boicie się skontaktować, bo bazujecie na bazie nie ma kontaktu, nie ma listu, nie ma wiadomości i to jest dla Was świadome, lub Wy nie chcecie się kontaktować, wysłać listu, wiadomości, czegokolwiek przekazać, a jednocześnie karty mówią, że nie kontaktujecie się i jak się nie skontaktujecie, to będziecie żałować, krótko mówiąc. Boicie się, jakiś jest związek. Może być tak, że ta druga osoba, bo z otoczenia jest baba, to jest ktoś, kto w kim się zakochaliście kiedyś, tak? I się okaza- okazało, że ta osoba ma kogoś i ta baba, może ta, to była ex waszego ex, o tak mi to tutaj najbardziej pasuje, ex waszego ex. I ta baba mąciła, więc uniesieni dumą i honorem powiedzieliście, dobra eksie, ja się z tobą nie kontaktuję, nie chcę cię w ogóle znać, widzieć, koniec, kropka. Ale tego teraz żałujecie. No niestety trójka mieczy, tak, jest odwrócona, czyli te urazy, ten uraz, który mieliście do tego eksa z powodu eksa eksa, to już minął. I teraz zaczyna się racjonalne myślenie, tak? No mam wybór, mam opcję, mogę się skontaktować, mogę się nie kontaktować, ale muszę ja się w końcu na coś zdecydować. Ja nie mogę siedzieć i nie działać, bo to nie jest w mojej naturze. Ja muszę coś robić, bo taki marazm i niewyjaśniona sytuacja to mnie doprowadza do szału, tak?
Więc ja bym powiedziała tak, dla wszystkich takich niezdecydowanych lub tych, co się obrazili na kogoś ex ze względu na jego ex, to tamto ex motało strasznie i było wredne. Więc czas by to wyjaśnić, moi drodzy. Czas by to wyjaśnić, bo widać, że chcecie, tak, jakiegoś unormowania relacji. No i tyle. Unormowania relacji. Bo ktoś zawiódł wasze zaufanie. Może się okazał niewierny, ewentualnie ta baba mówiła, że, o, że ta ex-exa osoba mówiła, że tutaj doszło do zdrady, a wcale nie doszło. I o tym się dowiecie. I to trzeba wyjaśnić, więc to jest ten priorytet. W końcu się na coś zdecydować. Bo macie te, macie, no nikt wam przecież nie broni, nie leży kłodą u nóg. To jest wolna wola. No i tyle. Decyzja tu jest potrzebna, czy ją podejmiecie? No nie wiem, a wracając jeszcze do tych <clears throat> spraw ciążowych, to yy, jeżeli jest problem, bo wasz partner nie będzie wiedział, że jesteście w ciąży, i to dotyczy yy, kobiet i mężczyzn, na przykład dziewczyna nie mówi swojemu partnerowi, że jest w ciąży i będzie tego żałować, bo ten partner ją tam zranił czy coś, więc ona mu teraz nie powie, że jest w ciąży. Nie róbcie tego, powiedzcie. E, do, odwrotnie, to facet, tak, w cudzysłowie, może być w ciąży z jakąś tam dziewczyną, więc tu trzeba poinformować, bo, bo no może tak się trafiło, tak? Trzeba się zainteresować, czemu ta dziewczyna się nie odzywa i poinformować osobę, z którą aktualnie jesteście, szczerze i otwarcie, słuchaj, no trafiło się tak i tak, ja odszedłem od niej, a się okazało, że ona jest w ciąży, a ja jestem z tobą. No to teraz trzeba to ustalić. Więc ja nie mówię, że macie rzucić tę obecną partnerkę i pobiec tam do, do tego ex, ale jeżeli tu jest ta ciąża niechciana, czy chciana, czy niechciana, ale problematyczna, to trzeba sprawę wyjaśnić. Nie ma co, bo będziecie, im dalej będziecie tkwić w milczeniu, tym gorzej będziecie tego w przyszłości żałować. To mam takie tu przesłanie dla Strzelczyków. Ok. Dziękuję bardzo serdecznie.